Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Ciemno jak w dupie. Zimno jak w dupie. Pewnie zapytać się, skąd wiem, jak jest w dupie. Otóż to. Nie wiem. Ech. Opel. Mówili kup Opla. Będziesz zadowolony. <clears throat> Haha, jednak zostałem okłamany. Ech, kto by pomyślał, że jeden problem rozwiąże inne problemy. Zapytacie się pewnie, jak to? Otóż nie odpala. Ale dobra, zamek powinien zadziałać. O, za pierwszym. Chyba ma dobry dzień. Dobra, dwie paki. Ech, co tu mamy? Dildo kropka p l. Co za głupia nazwa. Nie wiem, co to jest za paczka. Chyba pomyliłem się. Dobra. Paczka od Wojciecha Pi. Dobra, tą weźmiemy. Jaka ładna. Duża. I chyba jakieś szkło. Czyżby wódeczka? Ach, nawet jak tak. Ach, napijemy się. Ach, zadziała? Patrzcie go. Zadziałał. Na filmie to kozak. Jak do serwisu bym wysłał ten film, miałbym wysłać, to by jeszcze odpalił z pilota. Dobrze, dygamy cię, dziecinko. Pyk. RODO. A, a, a. Dobra, co ty tu masz w środku? Mała niewinna paczuszka. Folia bąbelkowa na cały rok. O ty, ty. W końcu będziemy mogli ze sobą porozmawiać na żywo. Komórki? Kpina. To jest komunikacja. E, ewentualnie zajebisty wypełniacz. Made in Poland. Co to jest? Nieważne. No. Uuu. How dare you. Wow. Dobra. Z tymi złączami to muszę cię dopytać, o co chodzi, ale całą resztę rozumiem i szanuję. Dziękuję. Bąbelki na cały rok. Jak już mówiłem.
Matko Boska, kto to słyszał? Że ja ci pozwoliłem leżeć całe dwa dni. Całe dwa dni. W tym mrozie. W tym zimnie. A najgorsze, że w tym Oplu. Ech. No. Na pewno już widzicie ten potencjał, ten blask, tę jakość. Ach. Jasna wersja obudowy, zobaczcie. Calvados. Mm. Taraban trzy z A R C. W stanie, według mnie, zajebistym. Tym razem kurier nie rozwalił paczki, więc jestem mega zadowolony. Ten cudak złapie trochę temperatury. I w sumie to jest koniec tej części filmu. A później wmiksujemy mu trochę. Zobaczycie, o co chodzi. A tymczasem zapraszam Was na film z prezentacji chińskich gadżetów, które tak naprawdę zebrały mi się przez jakiś czas. I jakimś cudem jakiś ktoś wymyślił sobie, że będzie mi trzymał te paczki, a już osiągnął, nie wiem, kilogramowy jakiś pułap, albo po prostu wkurzę się, już o nich zapomnę, po prostu przyszły nagle wszystkie w jednym tempie. Jak w Reniusis. Dobranoc. Wojtas, dziękuję Ci za tarabana, ale będzie słuchando, ale serio, stary, jest w idealnym stanie. Yy, od cztery omy, trzy i pół wata. Ech, komu trzeba więcej? Ech, dobranoc, kochani, elo.
It's a good show.